Cześć, jestem, witam. Ja i mój burdel. Burdel się powiększył przez czas, kiedy mnie nie było. Witam was serdecznie. Co dzisiaj robimy? Już wam tłumaczę. Widzowie stwierdzili, że chcą konkurs i co zrobili konkurs. A ja jestem sponsorem konkursu.
Heja.
A dzisiaj rozstrzygniemy konkurs. Będzie finałowa runda 1 z 10. Tak, i 1 z 9 jest, bo jeden nie dotarł. Więc zamiast 1 z 10 mamy 1 z 9. Więc tak to się przedstawia. Halo, halo, uwaga, jesteście na streamie. Dobrze. Witam was serdecznie wszystkich. Ja jestem Katarzyna. Jestem sponsorem tego turnieju 1 z 9. A tu jest po mojej lewej mój współprowadzący. No i mamy naszych uroczych, przede wszystkim wspaniałych zawodników. Witam was, moi drodzy serdecznie zawodnicy. Uhu!
No to mam na imię Norbert, mam 16 lat, chodzę do technikum na kierunek elektryk.
Witam, mam na imię Michał, na Twitchu jestem znany jako OneIK99, jestem aktywnym Twitch czatownikiem i moderatorem kanału HLV Kucio.
Cześć wszystkim, nazywam się Robert i pochodzę z Wrocławia. Zawyżam średnią wieku i zaniżam średnią wzrostu na streamkach pani prowadzącej.
Ale super!
Siemka, jestem Grzegorz, znany jako Kosiarz, interesuję się social media i grami.
Cześć wszystkim, nazywam się Karol, jestem z Warszawy. Na co dzień jestem inżynierem.
Dzień dobry, mam na imię Szymon, mam 23 lata, pochodzę z Krakowa. Moje zainteresowania to gry fabularne, historia oraz chińskie bajki. Aktualnie zmieniam pracę.
Wspaniale, bezrobotny.
Ja mam na imię Kevin, mam 19 lat, aktualnie jestem w ostatniej klasie technikum. Interesuję się streamami Kasi.
Wspaniałe zainteresowania.
Mateusz z Krakowa, lat 23. Moje zainteresowania to spanie, jedzenie i słuchanie piosenek z kanału Śpiewanki.
Cześć, mam na imię Agata, mam 21 lat, aktualnie studiuję zarządzanie finansami i rachunkowość.
I drugi prowadzący, uhu!
Cześć, jestem Max, Milu i mam kaca.
To tak jak ja, witam cię serdecznie.
Jak według legendy arturiańskiej miała na imię żona króla Artura, kochana rycerza Lancelota?
Minewra?
Bardzo blisko, była to Ginewra. Która polska wojskowa formacja specjalna nosi imię cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej?
O Jezu, nie mam pojęcia.
Co to za pytanie?
Odpowiedź to jest Grom.
Nadal nie mam pojęcia.
Ale też bym nie wiedziała, co to w ogóle.
Ile statków wyruszyło z Kolumbem na poszukiwanie drogi do Indii?
3?
Bardzo dobra odpowiedź. Podaj średnią arytmetyczną liczb 77 i 33.
50.
55.
Bardzo dobrze.
No to uczestnik numer 2.
Ile dotychczas odbyło się gal Fame?
15.
Otóż nie.
18.
A bo ja wiem.
Ja wiem, bo pracuję. 17 piszą. Ile jest poprawna, Milu?
17 chyba.
No to nieźle.
Ale to nieźle pracuję. Upsik.
To jest najwyższym zwierzchnikiem polskich sił zbrojnych.
Macierewicz?
Nie mam pojęcia.
Jest to nasz prezydent.
Aha.
A, dobra, prezydent, dobra.
Wyprowadzam się. Wyprowadzam się.
Ile przyprostokątnych ma trójkąt ostrokątny?
0.
Zgadza się, nie ma żadnych.
Ale miałam laga mózgu, nie?
Kogo nominujesz? Jak nazywała się popularna seria z Minecrafta Magdaleny Marii Moniki?
Nie wiem.
Minecraft na obcasach. Niestety musimy się pożegnać z uczestnikiem numer 5. Czy masz coś do powiedzenia? Zróbmy taką wstawkę, potem zawsze wyłączają to światło i oni smutni siedzą.
Chciałem podziękować, życzyć wszystkim powodzenia. Pozdro.
Wymień chociaż jedno z pięciu państw założycielskich OPEC.
Francja.
Niestety nie. Odpowiedź mogła być tak. Iran, Irak, Arabia Saudyjska, Kuwejt albo Wenezuela.
No to blisko.
<laughs>
Uczestnik 6 odpadł? Gaś światło w pokoju. Nie rozbieraj się jeszcze!
Co ty gadasz?
Na której londyńskiej stacji znajduje się peron 9 3/4, skąd odjeżdża pociąg do Hogwartu?
Niestety nie pamiętam nazwy.
Odpowiedź to będzie King's Cross.
Dzięki wielkie, powodzenia.
Gaś światło!
Już się robi, nie krzycz.
W jakim województwie znajduje się Gorzów Wielkopolski?
W Wielkopolsce.
Wielkopolskim?
Jest to województwo lubuskie.
To też macham, powodzenia wszystkim życzę.
W jakim zespole grają Borysewicz i Panasewicz?
Boże, to jest z Polski? Nie mam pojęcia, nie będę strzelać.
Odpowiedź to Lady Pank. Dobrze, no i niestety. Komu według przysłowia zawadza rąbek u spódnicy?
Baletnicy.
Policjantowi.
Niestety nie jest to policjant, a zła baletnica. Jak nazywa się wektorowa wielkość fizyczna równa iloczynowi masy i prędkości?
Siła.
Pęd.
Bardzo dobrze.
<laughs> 80% fizyki.
No. Jak brzmi popularna nazwa zielonych gruszkowatych owoców o polskiej nazwie smaczliwka?
Gruszka?
Otóż nie, odpowiedź to awokado.
Dziękuję za grę i życzę powodzenia reszcie.
Ile braci Michaela Jacksona występowało w zespole Jackson 5?
Ani jeden.
Odpowiedź to 4.
Okej. No gratulacje dla pani. Brawo, brawo.
Skończyły się życia, ale wygrała pani. Jakbym miała, to by pani dała kosz słodyczy, ale mam jedynie batona GBS. Także gratulujemy pani oryginalnie nazywającej się uczestniczka numer 9. Także dziękujemy serdecznie. Co do nagrody, to skontaktuję się z panią nasz dział sponsoringu i nagród. Jak się pani czuje, proszę powiedzieć?
Okej, mój menadżer. Super, super się czuję. Chyba tyle. Zeszedł ze mnie stres nareszcie.
No to super.
No i gitara.
Ja nie chcę nic mówić, ale lecimy do Hiszpanii!
No to jak nie chcesz nic mówić, to nie mów. To będzie wspaniałe 1,5 godziny waszego życia. A ja mam kaca, więc będę niemiła. O, a propos twoje 5 minut, bo mi się przypomniało. Wiecie, z kim ja byłam wczoraj na imprezie? Pamiętacie, jak oglądaliśmy pierwsze twoje 5 minut? I tam był ten Mateusz, co miał chyba ksywkę Eka. No i on był na tej imprezie. A jak on tam trafił? Był kierowcą gościa, który był zaproszony na tą imprezę. I takim sposobem on się znalazł na tej imprezie. I siedzieli z nami przy stole kuzynów. Eka to nie Mati chyba? Gadałam z nim trochę, głupio nie znać imienia. Jak on ma na imię? Krystian, to znaczy Krystian. Ten bal, co ja wczoraj byłam, to były 30. urodziny mojej kuzynki. No i to był wielki bal. Nie wiem, czy widzieliście na Instastory, ale to był wielki bal. Cała sala była po prostu ludzi. I my mieliśmy stół kuzynów. Ja, moja siostra siedziałyśmy i nasi kuzyni siedzieli, którzy jesteśmy kuzynami solenizantki. I siedzieliśmy wszyscy przy tym stole, to sadzili nam dwóch chłopów których nie znaliśmy. No i się właśnie okazało, że to był ten gościu, co był zaproszony i jego kierowca, który był tym Krystianem, to co widzieliśmy go w tym Twoje 5 minut. Ale fajnie było, sympatyczni, potańczyliśmy.
Ten tydzień był mega dziwny.
Czy jest ktoś inny, żeby gadał, czy tylko ona będzie gadać?
Wykąpałabym się w wannie z kiślem.
Boisz się wody, więc jakbyś kurwa wlazł do tej wanny?
Natarłabym sobie twarz farbą albo markerem permanentnym.
Jak chcesz, to kurwa w każdym sklepie jest marker, pierdolnij sobie coś na twarz, jakby luz, nie?
Uczestnicy, którzy przeszli do drugiego etapu programu Twoje 5 minut, dostali pełną zgodę na publikację treści na wszystkich swoich social media. Ich profile możecie znaleźć w opisie tego filmu.
A, i oni już ich promują. Oni już są kurwa wszyscy podpisani, oni już mają cyrografy, nieważne czy ktoś z nich wygra, i tak będą z nich zdzierać procent, bo i tak ich promują już.
Can you buy us some fries or something? Oh my god, great.
Jeszcze kurwa komuś w jedzeniu przeszkadzają i żulą kurwa jakieś frytki w maku. No nie pierdolę, no Pola, korzystaj kurwa chociaż z tego Tindera, nie wiem. Umów się z jakimś Hiszpanem bogatym i niech cię wozi w zamian za jakieś...
Kupmy paski Louis Vuitton za jakieś, nie wiem, po 5 euro.
A, czyli podróbki ekipy w Zakopanym. Nie, nie, trzeba pozwać panie ze stoisk, które tam są. Ale podróbki Louis Vuitton na Maladze w Hiszpanii? Dla kontentu! Dla kontentu! Yeah!
To wam się przyda dzisiaj.
Nie, serio?
Nie, pustaków mają akurat pod dostatkiem. <laughs> Nie potrzebują więcej. Spokojnie, spokojnie.
Nie można wpuścić do siebie tych takich krzyczących hejtów, bo one będą wam krzyczeć w głowie.
To my krzyczymy! Puśćcie nas! To my krzyczymy! Pola do wyjebania! Au! Au! Wpuśćmy do twojej głowy, Pola! Nie chcę cię w Gen Z! Au!
Skąd bierzecie siłę na to, żeby na przykład, w sensie motywację do tego, żeby być uśmiechniętym i w ogóle jak na przykład macie taki mega słaby dzień?
Kurwa, bo jesteśmy normalnymi dorosłymi ludźmi, jak mamy robotę kurwa do wykonania, to ją kurwa robimy. Ja pierdolę, no. Skąd bierzesz siłę, żeby się uśmiechać? A z mięśni twarzy, Pola, z mięśni twarzy.
I mam o tobie, słuchaj, sporo notatek, szczerze mówiąc.
No bo się lubisz, tak, z nią, bo się znacie.
Tak, bo ją wkręciłaś do programu.
Po prostu.
<gasps> One się znają? To dlatego Julita dostała diamentowy bilet. To była ustawka, kolesiostwo. Totalnie się nie spodziewałam. Jestem w szoku.
Dałem ci teraz, nie wiem, kontrakt na bycie moją asystentką na najbliższy pół roku, rok.
No ale wtedy bym nie mogła być przed kamerą.
Nie byłabyś frontem, ponieważ według mnie ty na ten dzień dzisiejszy się nie nadajesz na ten front.
W chuj bym się zgodziła na jej miejscu. W sensie, wujek Łuki, lubię cię, ale ja bym twoją asystentką nie została. Aczkolwiek na jej miejscu chciałabym się tym zająć. Właśnie, nie dość, że i tak nie wygra, to niech weźmie sobie chociaż robotę. To raz. Dwa, w chuj rzeczy można się nauczyć patrząc za kulis na osoby. I to tak serio w chuj, poznać ludzi, wyrobić sobie kontakty, zobaczyć, jak to działa, patrzeć, jak na innych na przykład spada hejt, jak sobie z tym radzą, uczyć się na błędach innych. Ja to uwielbiam robić. Ja uwielbiam się uczyć na błędach czy kogoś innego niż swoich, dlatego dziękuję mojej siostrze, bo dzięki temu, że jest moją starszą siostrą, to ona popełniała błędy, a ja uczyłam się na nich. Tak samo Wardęga mi mówił, że mogłabym być jego asystentką. No jakby gdybym nie streamowała, to może i bym była asystentką Wardęgi w tym momencie. Albo wujka Łukiego mogłabym być asystentką.
Dominik, czy uważasz, że tego typu content to jest content, który...
Co tu się odjebało właśnie? Co to było?
Bo my uważamy, że jest to jakby absurdalnie cringe'owe.
Byłeś dla mnie do wywalenia z programu od razu, jak tylko zobaczyłem tego TikToka. Chyba
Tak, słabo, że oceniają coś, co się wydarzyło przed programem. Troszeczkę to jest też tak, że każdy miał swoją przeszłość, prawda? Ta Julita robiła sesje fotograficzne przy pomnikach, jakoś za to ją kurwa nie krytykowali, a że chłopcy cringe'owe TikToki nazywa, to się przypierają. A Friz kiedyś kurwa nie skamował dzieci na CS-ie? Nie pofarbował psa kurwa na różowo? No i niech się zastanowi, czy coś takiego powinno trafić na jego socjale.
Musisz, Kinga, dasz radę. <laughs> Nie, co ty? No, zaprzyj się.
Jakie